Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie w karcie Radzie Dnia na dziś. E, moi drodzy, od barana do ryb mamy tutaj kartę dnia z tarota, wiadomość od Waszej osoby, pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy i Wasze tak lub nie. Trzy kryształy, proszę zadać sobie w głowie pytanie, które wymaga odpowiedzi tak lub nie, sprawdzić swoją intuicję, wybrać kryształ. Jeżeli ktoś nie ma pytań, to właśnie może być to sprawdzian intuicji, tak? E, czyli na przykład w Waszym odczuciu karta, czy powie tak, czy nie, wybrać sobie jakąś i ja Wam powiem, co karta mówi. No. Dobra, to co, zaczynamy. Baran na dziś. Dziewięć buław. Baranku, z czym się tak siłujesz? Tutaj jest napisane, bądź silny tak długo, jak długo trzeba będzie być silnym. Także ta karta zawsze mówi, słuchajcie, o silnych osobach, o osobach, które mają tę siłę przebicia, które potrafią sobie świetnie radzić w trudnych okolicznościach, polegać tylko na sobie. Natomiast ogólnie w dziewiątce buław to też jest kwestia naszego uporu. Trzeba się zastanowić, czy miejsce, w którym jesteście, jest dla Was korzystne, czy na pewno warto jakby swoją energię inwestować w to, gdzie jesteście. Być może pewne rzeczy warto już dokończyć i iść dalej, a być może pewne rzeczy warto odpuścić najzwyczajniej. Natomiast dzisiaj powiedziałabym, wytrwajcie. Jeżeli będzie ciężko, wytrwajcie, poradzicie sobie, jestem przekonana. Wiadomość od Waszej osoby. Ukrywam, ukryłem przed Tobą, kim naprawdę jestem. Byk na dziś, rycerz buław, strzelec zodiakalny może dzisiaj rysować się w Waszej energii. Ja myślę, że dzisiaj cokolwiek nie robicie, nie wkładajcie w to presji, nie róbcie też pewnych rzeczy na pokaz. Bądźcie autentyczni swoim pragnieniom i swoim pasjom. Ta karta, no tutaj zresztą jest napisane, podejmuje decyzję bez presji, nie? Zobaczcie, on tak niby, niby robi, tutaj spełnia te swoje ambicje, ale zerka, czy ktoś patrzy. No, nie ma sensu. Róbcie to, co naprawdę Was cieszy. Rycerz buław. Dzisiaj możliwe są jakieś, nie wiem, krótkotrwałe wyjazdy, szybkie podróże, czy też Wy macie szansę zrealizować jakąś swoją ambicję. Rycerz buław też mówi o tym, że macie szansę zrealizować coś, zrobić jakiś duży progres w pewnych aspektach, ale to jest też karta, która mówi o tym, że macie szansę po prostu z czegoś się wydostać, coś domknąć, iść dalej. Wiadomość od Waszej osoby. Boję się z Tobą skontaktować. Bliźnięta na dziś. Sześć denarów. Ta karta cały czas pojawia się u Was ostatnio. Równowaga między tym, co dajecie, a między tym, co dostajecie. Ona musi być gdzieś zachwiana w związku z tym, że ta karta ciągle się pojawia. A zatem tutaj proszę zadbać o to, aby dawać i otrzymywać w równowadze. To musi być zrównoważone. Jeśli tylko dajemy i dajemy, to poczujemy się wykorzystani. Jeśli tylko przyjmujemy, to możemy mieć nawet poczucie winy. Zatem proszę to równoważyć dla przepływu. Szóstka denarów jest też kartą, która może mówić o tym, że idą jakieś pieniądze do Was, jakieś prezenty, ale być może Wy warto, abyście kogoś czymś obdarowali. Wiadomość od Waszej osoby. Czas nie był dla nas właściwy. Wiecie co, w szóstce denarów jeszcze też jest ważne, że jeżeli czegoś potrzebujecie, poproście o to. Jeżeli ktoś potrzebuje, dajcie po prostu. Naprawdę warto.
Okej, rak na dziś. Rycerz mieczy, bliźnięta zodiakalne mogą rysować się w Waszej energii, ale powiedziałabym ostrożnie, bo dzisiaj bardziej niż zwykle możecie być nerwowi i reagować tak dość nerwowo i chłodno. Rycerz mieczy prosi, aby tak, reagować na trzeźwo, na chłodno, być tu i teraz, mieć argumenty. Natomiast uważajcie, o co walczycie, bo tu nie chodzi o to, żeby się kłócić z jakimś randomem po prostu na Facebooku, nie? No szkoda życia i szkoda czasu. A z rycerzem mieczy tutaj jest napisane, wybierajcie swoje bitwy ostrożnie, walczcie o to, co jest naprawdę dla Was ważne, ale nie ma sensu wchodzić w potyczki słowne po prostu, żeby komuś coś udowodnić. Także chrońcie tego, co jest dla Was ważne, chrońcie swojej ambicji. Najważniejsze tutaj opierać się na wiedzy, na argumentach, a nie na emocjach. Wiadomość od Waszej osoby, nie potrafiłem dopuścić Ciebie bliżej do siebie. Lew na dziś, król kielichów, skorpion zodiakalny może dzisiaj rysować się w Waszej energii. Jestem swoją własną kotwicą. No, ta karta zachęca do tego, aby Wasz nastrój, Wasz spokój był zależny tylko od Was, nieważne jakie okoliczności losu są naokoło Was. Król kielichów to także fajny, pomocny facet. Tutaj ktoś może chcieć Wam okazać miłość i ta osoba zrobi to bardziej czynem niż słowem. No, nie do końca umie się wysławiać w tych kwestiach albo nie czuje takiej potrzeby, ale ta karta też zachęca, że jeżeli Wy kogoś kochacie i doceniacie, mówcie o tym. Być może Wy macie szansę komu, kogoś dzisiaj wesprzeć bezinteresownie, komuś pomóc, ale też taka osoba może pojawić się na Waszej drodze. Wiadomość od Waszej osoby. Opuściłem Cię, zanim Ty zrobiłeś to, tak? Czyli tutaj ktoś zastosował trochę taką manipulację albo takie wycofanie, żeby nie być osobą zostawioną, to ja Cię szybko zostawię, nie? <laughs> Panna na dziś, dziesięć buław. Panny drogie, czas na odpoczynek. Macie przeciążenie, jesteście o krok od wypalenia. A więc to może być przeciążenie fizyczne, mentalne, emocjonalne. Co tu jest napisane? Zobaczcie, kocham siebie i troszczę się o siebie w pierwszej kolejności. Później reszta. Musicie o siebie zadbać, bo dziesiątka buław to już jest takie ugięcie się. To już jest jeszcze jeden krok i ciało się rozsypie na przykład, nie? I będą problemy zdrowotne. Zatem zadbajcie o relaks, zadbajcie o siebie. Starajcie się mm, no przede wszystkim zatroszczyć o siebie w pierwszej kolejności, ale znaleźć ten czas na odpoczynek, na regenerację. Dziesiątka buław jest też taką kartą uginania się pod własną ambicją, czyli tutaj pewne rzeczy należy odpuścić, bo one Was tylko przeciążają. Coś, co miało cieszyć, jest kulą u nogi, nie? Wiadomość od Waszej osoby. Żałuję, że nie traktowałem Cię lepiej. Waga na dziś. Karta kochanków. Bliźnięta mogą się rysować w Waszej energii, ale dzisiaj jakieś decyzje, jakieś wybory mi się pojawiają na Waszej drodze. Być może ktoś taką decyzję chce podjąć wobec Was. Karta kochanków mówi o decyzjach jakby życiowych bardzo często w stosunku do innych osób, czyli na przykład, czy ja chcę z Tobą być, nie? Tutaj jest napisane, żeby ufać swojej wiedzy, ale gdzieś tam no, zastanowić i podjąć tę decyzję w sprawie innej osoby. Być może, tak jak mówię, pewna osoba wobec Was. Karta kochanków to często rozstania, zaręczyny, mm, nawiązanie nowej relacji, nowej współpracy i tak dalej. Także energia tu jest całkiem ciekawa i sprzyjająca. Wiadomość od Waszej osoby. Przetwarzam nasze konwersacje ciągle od początku. Odtwarzam, może tak. Eee, Skorpion na dziś. Królowa Kielichów. Rak zodiakalny może dzisiaj rysować się w Waszej energii, ale to jest karta, która mówi ogólnie o tym, że macie dzisiaj fajną jakąś osobę wokół siebie najprawdopodobniej. Osobę taką do rany przyłóż, osobę, która w sposób matczyny zajmuje się innymi, a czy tam przyjaciółmi, rodziną i tak dalej. To jest ktoś bardzo pomocny. Natomiast jeżeli nie chodzi o taką osobę w Waszym otoczeniu, to ja bym powiedziała, że warto, abyście to Wy byli tą osobą, abyście weszli w rolę Królowej Kielichów i wspierali tych, którzy w Waszym otoczeniu. To są osoby, które kochacie, potrzebują Waszej pomocy, szczególnie emocjonalnie. Tutaj jest napisane: ufam swojej wiedzy i podążam za moim sercem. Zatem jest to także karta, która mówi o tym, aby słuchać dzisiaj swojego głosu serca, nieważne, czy jest to logiczne, czy nie. Królowa Kielichów to też taka informacja, że dzisiaj warto sobie poradzić z jakimiś takimi stanami psychicznymi, nie pozwolić, żeby Was dominowały. Wiadomość od Waszej osoby. Zastanawiam się, czy jesteś szczęśliwy, szczęśliwa beze mnie. Strzelec na dziś, piątka kielichów. Proszę uważać, aby dzisiaj jakoś tak przypadkiem nie rozdrapywać dawnych ran, bo w piątce kielichów zaczyna się od sentymentów, a kończy się na tym, że mamy zepsuty nastrój i zaczynamy żałować, że tak się rzeczy potoczyły, a nie inaczej. Natomiast jeżeli jest jakiś smutek wokół Was, czujecie się przygnębieni, nie represjonować tych emocji, proszę. Tutaj jest napisane, pozwól sobie na to i ruszysz do przodu, kiedy czas będzie właściwy, czyli naturalność uczuć. Nie zawsze musimy mieć dobry humor, kochani. I ja myślę, że strzelcom trzeba to przypominać, bo Wy jesteście bardzo optymistycznym znakiem i często, szczególnie zauważyłam księżyc w Strzelcu, nie chce widzieć tego, co negatywne. A czasem, no słuchajcie, życie składa się z różnych barw a, i z różnych odcieni i gorszy nastrój też jest naturalny, a szczególnie smutek. Wiadomość od Waszej osoby. Zagubiłem, zagubiłam siebie na moment. Koziorożec na dziś, as buław. Koziorożce, dużo energii tutaj jest. Warto postawić na e, jakieś takie spontaniczne działania dzisiaj. Bądźcie zainspirowani do podążania za własną pasją. Pozwólcie sobie na naturalność e, instynktów Waszych, bo as buław to jest to, czego Wy nie lubicie według mnie, czyli działam pod impulsem, działam w zgodzie ze swoją pasją, e, porzucam całkowitą kontrolę, nie interesuje mnie to, jak wypadam przed innymi, po prostu staram się być autentyczna, autentyczna i realizuję swoje pragnienia. To jest rada dla Was dziś, Wy możecie mieć z tym problem, bo, bo koziorożce często są takie sztywne i nie pozwalają sobie po prostu y, się głośno śmiać, podążać, się, podążać za tą swoją pasją, robić to, na co mają ochotę. Dobra, wiadomość od Waszej osoby. Moje życie nie jest tak poukładane, jak to wygląda.
Wodnik na dziś, dwójka mieczy, jakieś niepewności się pojawiają. Mam takie wrażenie, że jeżeli nie potrzebujecie i nie musicie dzisiaj podejmować decyzji, to nie podejmujcie jej, bo dwójka mieczy wnosi niejasność. I tutaj nieważne jakbyśmy się starali, no nie mamy informacji na przykład, nie? Tutaj jest napisane, że jednak jeżeli już musicie dzisiaj podjąć pewną decyzję, to tak bardziej intuicyjnie, bo tak jak mówię, albo obie opcje są takie same, albo mamy tak samo mało informacji, więc cokolwiek nie zadecydujecie, zaufajcie, że to jakoś wyjdzie, po prostu. Czyli ufajcie swojej intuicji, że podejmujecie najlepszą decyzję. Dwójka mieczy jest taką kartą trochę błądzenia we mgle, zatem też warto zastanowić się nad własnymi priorytetami. Szukajcie odpowiedzi w sobie, nie naokoło siebie. Wiadomość od Waszej osoby, będę czekać na znak od Ciebie. Ta karta chyba ostatnio się też dla Was pojawiła. Także ktoś wytrwale czeka, słuchajcie. Okej, i rybki na dziś, paź buław, świetnie, bądźcie otwarci na dobre wiadomości, najprawdopodobniej idą jakieś dobre wieści do Was. To jest taka karta, powiem Wam, beztroskiego podejścia do życia, ale w takiej pozytywnej odsłonie, gdzie pojawiają się nowe możliwości, jakieś zaproszenia. Tutaj ktoś napisze, chodź wyskoczymy na rolki, okej, idziemy, albo nie wiem, chodź wyskoczymy do kina, no dobra, nagła niespodzianka, super, fajnie, że się odezwałaś, idziemy, nie? Paź Buław też mówi o tym, że Wy macie szansę kogoś tak pozytywnie zaskoczyć. To jest też karta, która mówi, zwróć uwagę na osoby młodsze, dzieci w Twoim otoczeniu, ale to jest karta naprawdę takiego pozytywnego życia, że my wstajemy, nam się chce, żyjemy tu i teraz, zatem dzisiaj warto taką pozycję przyjąć. Wiadomość od Waszej osoby. Chciałbym poczuć to ponownie. Okej, kryształy. Kryształ numer jeden na dziś. Dla osób, które wybrały jedyneczkę, mam odpowiedź tak. Tak. Kryształ numer dwa. Ha, z księżycem nigdy nie wiadomo, powiem Wam. Tutaj jest jakby iluzja jakaś. Jeżeli tak, to i tak nie wiem, no nie ma... Na przykład jeżeli pytacie, czy ta osoba za mną tęskni, nie? To z księżycem te sprawy są zamiecione pod dywan, więc ciężko powiedzieć, bo to może być ktoś, kto nie jest w kontakcie ze swoimi uczuciami. Jeżeli Wy pytacie, czy, czy widzę prawdę, iluzja się pojawia, czy nie, nie widzisz prawdy. Zatem z księżycem trochę nie wiadomo. Ja wyciągnę jeszcze jedną kartę tutaj, bo tu jest jakby zakrzywione spojrzenie na pewne sprawy. No, szczególnie jeśli dotyczy to relacji, słuchajcie, więc powiedziałabym tak, jeśli dotyczy to relacji, ale tu nie ma świadomości. Czyli na przykład jeżeli pytacie, czy ktoś za mną tęskni, ja uważam, że podświadomie może ta osoba tęsknić, ale może sobie na to nie pozwalać po prostu. Zatem powiedziałabym tak, ale też za sprawą pewnych decyzji. Tak, jeśli dotyczy to innych osób. Myślę, że nie do końca jeśli dotyczy to Was, czyli nie jeżeli pytacie, czy coś mi wyjdzie, czy coś się uda. To jest zależne najprawdopodobniej od innej osoby. Kryształ numer trzy. Nie. Nie. Tutaj jest wycofanie, tu są jakieś niejasne intencje. Nie. Dobrze, to tyle na dziś. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam.